Jest siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jestem w mieszkaniu pani Anny Musiałównej, autorki książki Z drugiej strony szkła. Przyszedł, przywiozłem kilka egzemplarzy, żeby podpisała mi z przeznaczeniem dla suchedniowian, ludzi, którzy związani byli z Suchedniowem i często jej znajomi i koledzy z, dzieci, z dzieciństwa. Dobra. Teraz tutaj możemy... Więc Aniu, y, przeczytałem z przyjemnością książkę twoją, z tym, że za mało tutaj piszesz o balecie, który, który, od czego zaczęło się twoje życie, od dzieciństwa.
Masz książkę moją. Bo to nie jest książka o balecie.
No wiem, wiem, ale ja szukałem cały czas, nawet wiesz, że jak przeczytałem tam w Giselle, na przykład pas de deux w Giselle. Czy mogła mi powiedzieć, co to jest pas de deux albo...
Nie, ja taj... Nie, ja nie pas de deux Giselle. Pas de deux to ja tańczyłam na e, dyplom e, pas de deux ze Śpiącej Królewny. Z solistą, z solistą Teatru Wielkiego Feliksem Malinowskim, który nie żyje, umarł parę lat temu.
O, aha, to jest... Aha.
E, ale on wtedy był solistą Teatru Wielkiego i zgodził się.
Ale ja znalazłem w internecie pas de deux z Giselle, z pierwszego aktu czy co?
Nie, nie, ja tańcz, w Giselle ja tańczyłam bardzo poważną rolę technicznie, cały drugi akt Mirty.
Ale, aha, to być może, że z Śpiącej Królewny.
To było w Giselle.
A,
Natomiast w Spartakusie to tańczyłam żonę Spartakusa, czyli jedną z tych głównych kobiecych ról, tak?
tak.
Z Gerardem Wilkiem. Więc to <laughs> nie ma żadnej... Natomiast no, wiadomo, że obie te role by wymagały jakoś tam, prawda, przygotowania, dobrego przygotowania technicznego i w ogóle.
No tak.
Bardziej lubiłam oczywiście Spartakusa niż Giselle, dlatego że Giselle to taka czysto klasyczna rola, techniczna, trudna, ciężka, kondycyjnie, na skoki, no po prostu męcząca.
Ja starałem się znaleźć, wiesz, w internecie jest pas de deux, jest pas de trois, nie?
No pas de trois to jest wtedy, kiedy trzy tancerki tańczą.
I to troje. Aha.
A pas de deux to jest facet z, z dziewczyną, z kobietą, para, tak, para.
Para jak gdyby. Aha.
No i jeszcze jest pas de quatre w, w tym, no jest pas de quatre, to jest czwórka, e, na przykład jest w Jeziorze Łabędzi, prawda?
Też jest? Aha. Aha.
Cztery łabędzie tańczą. Ja też kiedyś to tańczyłam na zastępstwo po prostu.
Aha.
To potworne było, ciężkie. Ale ja, dlaczego nie ma w tej książce o balecie? Bo ta książka dotyczy trzydziestu lat życia w kapitalizmie.
No. No tak, tak.
No więc to jakby ten balet nie ma nic do rzeczy. A tym bardziej, że ja przez wszystkie lata szkoły baletowej pisałam codziennie list do domu. I ja te, po śmierci rodziców znalazłam te listy i opracowałam.
Aha. No właśnie to wyczytałem.
I mam osobną historię do napisania właśnie dzień po dniu, jak wyglądało życie dziewczynki, która była w szkole baletowej i która doszła do dorosłości, do dziewiętnastego roku życia, gdzie ja mieszkałam w szkole, gdzie nie miałam domu, tylko mieszkałam w szkole na strychu z dziewczynkami innymi.
I ta, i ta nieszczęsna kontuzja podczas...
E, I A nie, no kontuzja to już była w teatrze. To kontuzja to już była w teatrze już po szkole, przecież zdążyłam zatańczyć, tak?
No tak, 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 no, tak.
E, Ale na przykład dziewięć lat szkoły baletowej się to odbywało wtedy, był internat na miejscu. Czyli w tym samym miejscu, gdzie, gdzie się uczyłam, gdzie były klasy. Klasy były na pierwszym piętrze, na drugim piętrze były sale baletowe, a na strychu był internat, no.
Dobrze. A teraz jeszcze wracając do książki. Ta, ta książka, jak zauważyłem, na, na stronie tej tytułowej jest zdjęcie z wyprawy na Spitsbergen, tak?
Mhm. Na Spitsbergen, tak.
I właśnie co cię tam <laughs> pchnęło do tego Spitsbergenu? Bo ty tam byłaś trzy miesiące tylko, tak?
No, z, z, ta, no tylko, wystarczyło mi, tak. <laughs> Chociaż mogłam tam zostać dłużej. E, Ale na Spitsbergenie byłam w osiemdziesiątym pierwszym roku, no tak się złożyło, to było przed stanem wojennym i tak miałam pojechać, planowałam pojechać na ten Spitsbergen, ponieważ mój przyjaciel, ten z Gazetą Krakowską, z nim już byłam wcześniej na wyprawie, na dwóch wyprawach, bo byłam w Himalajach i byłam e, w Pamirze wcześniej, więc on mnie znał, więc mógł, ponieważ on jeździł co roku na Spitsbergen e, z krakowskim, z Uniwersytetem Jagiellońskim i profesorem Czeppe, wspaniałym panem, e, to po prostu pojechałam z nimi na Spitsbergen, z tą grupą U J-u.
Aha.
E, I tam w domku traperskim byłam z profesorem Czeppe i z chłopakami. No i fantastycznie sobie żyliśmy przez trzy miesiące na odludziu. I to było piękne.
No fajnie.
A wróciłam do Warszawy i się okazało, że za miesiąc, dwa był stan wojenny.
No dobrze, wspomniałaś jeszcze, jak ostatnio rozmawialiśmy, że piszesz kolejną książkę, tak?
No ja, te, ja teraz to sobie tak już napisałam, napisa, ponieważ napisałam już ten pamiętnik dziewczynki ze szkoły baletowej, opracowałam na podstawie listów do domu, które pisałam codziennie.
O. Aha.
No to te, teraz nie jest wydane, nie.
Ale to jeszcze nie jest wydane. I będzie?
Be, no teraz tam szukamy wydawcy po prostu, żeby, żeby to, bo to jest nietypowe, bo żadne dziecko nie pisało codziennie do domu.
Będzie. Mhm. Mhm.
Lata sześćdziesiąte przecież tam są opisane, tam są też realia, prawda? Realia takie naszej rzeczywistości. No i to nieporównywalne, jak, jak my byliśmy szkolone, jaka to była nauka fantastyczna. To nie ma porównania z dzisiejszym. To była jedna wielka rodzina, ta szkoła, internat i to...
A do szkoły podstawowej to chodziłaś na Kościelnej?
Ja tylko krótko na Kościelnej do szkoły, do dwójki, tak.
To, to, krótko.
Do dwójki, ale fantastyczne to było, ponieważ przyjechałam z moim bratem po latach do Suchedniowa i z Maćkiem i idziemy z mamusią do kościoła na sumę.
Maćkiem, tak?
Akurat był to okres, kiedy szkoła była dla dzieci specjalnej troski. No i brat mnie w łokieć pyka i mówi, wiesz, i jego dzieci były przy tym. No i dzieci patrzą, już umiały czytać. I mówią, tu tatuś chodził do szkoły. I mówią, że się nie dziwią, że tatuś ma problemy.
Bo to była szkoła specjalna, więc śmialiśmy się.
Tak.
Tamta szkoła rzeczywiście teraz jest piękna. Miałam tam, byłam tam u nich w szkole. Był jakiś konkurs literacki, w którym brałam udział jako w jury ze Sławkiem Zielińskim. Zaprosili mnie. Także ja tam z nimi miałam kontakt. No, widziałam się też w Suchedniowie, jak była promocja książki, to też miałam spotkanie w Suchedniowie.
Bo te, do tej szkoły na Kościelnej, my to, ja chodziłem na Pasterniku, do, na Grodową, to my nazwijmy, że to nie była, że kości, na Kościelnej, tylko dwójka była ta szkoła.
No tak, właśnie, tak. Dwójka, ja byłam w dwójce, ale ja miałam po prostu blisko do szkoły.
Podstawowa dwa, tu była jedynka i, i pod kościołem, tak nazwaliśmy, pod kościołem.
Pod kościołem. Tak, ponieważ tatuś miał zakład.
I tam, i tam chodziła Basia też, wiesz?
A tam Basia chodzi.
Bo ja Basię, ja z, jak byłem w Suche...
A ty może ona była w, szko- w klasie z moją siostrą, młodszą o rok.
Może, z Ewą, tak?
Możliwe, że byłam, tak.
Tak, tak, chyba tak. Bo widzisz, jak ja byłem kiedyś w Suchedniowie w dwa tysiące siódmym roku, odwiedziłem na Pasterniku ten taki, taką ceglaną, taką sześciokąt, taki,
No tak, tak, tak. Taka, tak, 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 była <laughs> taka puszka duża.
taka puszka, taka puszka. I tam dostałem taki, taką książkę, nie wziąłem teraz, ale przy okazji ci mogę pokazać. Z okazji siedemdziesięciolecia szkoły, bo w trzydziestym którymś ta szkoła powstała.
Aha.
I tam są klasy, siódme klasy różnych roczników. I ja tam znalazłem ciebie.
Aha. Aha.
Byłem Jurka Dzięciołowskiego tego.
Aha.
I, i szukałem tego, ale nie znalazłem tego. Natomiast Janek Gartkiewicz był, bo chodził tam.
Tam chodził.
Janek Gartkiewicz. Natomiast y, jak zadzwoniłem do Basi Wędrychowskiej, to z Wędrychowskich tylko był Tadeusz Wędrychowski w, w czterdziestym siódmym roku, zdaje się, do siódmej klasy.
Aha. Ale przecież ta szkoła dwójka to była jeszcze starsza.
No ale to, to, ale to ta dwójka to nie wiem, czy zrobiła też taki, taki...
Bo ja mam na przykład dyscyplinę. Ja nie wiem, czy oni zrobili, ale ona była szkołą, która była w carskich czasach. Dyrektorem tej szkoły był właściciel tego domu, w którym mieszkali moi rodzice. I ja na strychu znalazłam dyscyplinkę, czyli takie pana dyrektora szkoły, który bił tym dzieci.
Aha. Aha.
I mam ją do dziś. I pamiętam, że przez całe dzieciństwo ta, wisiała u nas na, w tym, na futrynie. I jak byliśmy niegrzeczni, to tatuś tylko patrzył w stronę tej <laughs> dyscypliny. Podpisałam.
No i komu to teraz napisałeś?
Komu? To jest dla, to jest dla ciebie, tak.
Dla mnie, tak? To jest dla mnie, tak?
Dla ciebie, tak, dla Krajana.
Zaraz to przeczytamy.
Natomiast za sentyment do Suchedniowa.
Tak. No fajnie.
Komu mam jeszcze...
No i, i słuchaj, jeżeli mam tych siedem tych książek, to in, inne napisz po prostu, no pozdrowienie komu, a komu to ja wypiszę, jak ja komuś będę dawał te, te książki, nie?
Boże. A dobrze. Dobrze. Dobra, to są już podpisane, a tutaj piszę tak.
No.
Mm.
To tu, tu będzie wpisane to imię i nazwisko, dobrze?
Tak, na, na górze zostaw to miejsce.
Czyli to, to nie piszę z dużej litery, tylko z małej, nie? Tutaj.
Tak, z małej od razu.
Z małej piszę, nie?
Nie wiem, jak ty piszesz tam.
Tak, tak.
Z, z życzeniami wszystkiego najlepszego, czy, czy przy, przyjemnej lektury?
Tak, życzeniami. Tak. Tak właśnie piszę, miłej.
Z życzeniami miłej lektury, tak?
Mhm.
Nie.